Przyjaciele, witajcie! Mam do ciebie dwa pytania. Kiedy to się wreszcie skończy? Jak daleko elity U E są skłonne posunąć się w dążeniu do kontrolowania internetu? Na zewnątrz wygląda to na niekończący się dramat, zwłaszcza jeśli chodzi o konflikt między Niemcami a Elonem Muskiem. Wszystko zaczęło się, gdy Musk przejął Twittera, który stał się teraz znany jako X, stał się celem władz, które chcą kontrolować wolność słowa w internecie. Dyskusje polityczne i próby uciszenia go zaczęły się nasilać, gdy próbowali blokować i zakazywać wywiadów, których nie lubili. Ostatecznie, gdy ich próby się nie powiodły, zwrócili się ku metodom prawnym. Jednym z najbardziej uderzających przykładów była sytuacja Alice Weidel, przewodniczącej partii A F D, której wywiad na platformie X był zagrożony blokadą ze strony władz europejskich. Unia Europejska, zwłaszcza Niemcy, poddała Muskę groźbom sądowym, próbując zapobiec temu ważnemu dla wolności słowa momentowi. Ale Musk się nie poddał i wywiad się odbył. Stało się to ważnym precedensem w legalnej walce o wolność opinii w internecie, która nasiliła się wraz z przyjęciem nowego ustawodawstwa U E mającego na celu ściślejszą kontrolę i moderację treści, w tym cenzurę ograniczającą wolność wypowiedzi. Musk pozostał jednak niezłomny. Kiedy wszystkie próby kontroli i cenzury zawiodły, U E przeszła na wojnę prawną. Niemcy osiągnęły ostatnio ważny krok, gdy Sąd Okręgowy w Berlinie wydał orzeczenie wymagające od X dostarczenia danych dotyczących zaangażowania platformy, w tym polubień, udostępnień i widoczności treści, w celu zbadania możliwej ingerencji w wybory. To orzeczenie sądowe zmusza Muskę do przekazania tych danych do dwudziestego trzeciego lutego, aby zespoły badawcze mogły je przeanalizować i sprawdzić, czy rzeczywiście doszło do ingerencji w proces elekcyjny. Pomimo tej presji Musk nadal jest niezłomny i przeciwstawia się żądaniom Europy, a platformy takie jak Meta i TikTok już zaczęły współpracować. Orzeczenie sądu było ważnym krokiem w zmuszeniu Elona Muska do przestrzegania wymogów Unii Europejskiej i jest jednym z pierwszych poważnych testów unijnego prawa dotyczącego usług cyfrowych. Ustawa ta została uchwalona w celu uregulowania platform internetowych i zapewnienia ich współpracy z władzami europejskimi. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że wszystko ma na celu ochronę uczciwości wyborów i wartości demokratycznych, ale w rzeczywistości bardziej przypomina próbę kontrolowania wolności słowa. Dla zwykłych ludzi staje się oczywiste, że Niemcy i U E są gotowe utrzymać wolność wypowiedzi tylko wtedy, gdy zdecydują, co należy powiedzieć. To nie przypadek, że presja na platformę Muskę nasila się tuż przed wyborami w Niemczech. Władze europejskie twierdzą, że ich celem jest ochrona demokratycznej integralności, ale w rzeczywistości ich przesłanie jest jednoznaczne: albo bądź posłuszny, albo zostaniesz zniszczony.
Ze swojej strony Musk spotkał się już z presją i krytyką ze strony Europy po przejęciu Twittera, znanego obecnie jako X. Został oskarżony o rozpowszechnianie dezinformacji, starając się, aby platforma była bardziej wolna i otwarta na różne punkty widzenia. Wszystkie te działania Brukseli otwarcie pokazują próbę kontrolowania wypowiedzi online, co tylko podkreśla wrogość i nieelastyczność wobec wolności słowa. Dzięki niemieckiej decyzji Musk stoi przed jednym z największych wyzwań prawnych w swojej karierze. A jeśli ustąpi, co będzie dalej? Kto będzie następnym celem? Musk nie jest osobą, która łatwo się poddaje. Jest znany ze swojego bezpośredniego, czasem sarkastycznego podejścia i atakowania systemów, które uważa za autorytarne. To dopiero początek wielkiej walki, a jeśli Musk wyjdzie zwycięsko, ustanowi precedens, który może wpłynąć na przyszłość wszystkich platform internetowych i wolności wypowiedzi w internecie. Władze europejskie nie dążą do regulowania wolności słowa, zamierzają kontrolować, co jest prawdą, a co nie. Elon Musk wyjaśnił, że nie ulegnie takim próbom. W odpowiedzi na naciski ze strony U E i oskarżenia o stronniczość stwierdził, że wolności wypowiedzi nie można ograniczyć tylko wtedy, gdy jest to zgodne z czyjąś rządową wersją wydarzeń. Pytanie dotyczy nie tylko walki Muska, ale także obrony samej idei wolności słowa, która staje się zagrożona przez to, co dzieje się w Europie. Pomimo wysiłków Muska, by oprzeć się tym działaniom, presja ze strony Niemiec i Francji nie słabnie. Na przykład Niemcy odniosły ważne zwycięstwo w dziedzinie prawa, zmuszając Muskę do dostarczenia danych o działaniach użytkowników na jego platformie. Francja wszczęła również dochodzenie w sprawie rzekomego uprzedzenia algorytmów X. Działania te, według władz europejskich, mają na celu ochronę demokracji, ale w rzeczywistości kwestionują wolność słowa w internecie. Musk z kolei twierdzi, że demokracja nie może istnieć bez wolności opinii, bez możliwości dzielenia się różnymi punktami widzenia, bez uczciwej wymiany informacji. Wszystkie te wydarzenia to nie tylko bitwa między Muskiem a europejskimi urzędnikami. W rzeczywistości chodzi o znacznie więcej, kontrolę nad przestrzenią cyfrową. Jeśli U E zmusi Muskę do przestrzegania, stworzy niebezpieczny precedens dla przyszłości nie tylko X, ale wszystkich innych platform. Wydaje się, że Unia Europejska chce dyktować, co powinno być dostępne dla publiczności, a co nie, co jest prawdą, a co nie i kto będzie kontrolował ten proces. Musk z kolei zdaje sobie sprawę, że to dopiero początek. Jeśli ustąpi, inne platformy również będą musiały przestrzegać tych trudnych warunków. Wolność słowa w internecie padnie ofiarą presji, a struktury rządowe będą mogły bez trudu manipulować opinią publiczną. To nie tylko walka prawna, ale walka o przyszłość internetu, wolność słowa i prawo wszystkich do niezależnego wyrażania opinii. Gdyby Musk się poddał, stanowiłoby to niebezpieczny precedens dla świata. A jeśli dziś Europa może kontrolować X, jutro może próbować kontrolować YouTube, Telegram i inne platformy.
Nie chodzi o to, kto wygra tę wojnę, ale o to, jak daleko władze będą skłonne posunąć się, aby kontrolować informacje. M Y, jako społeczeństwo, musimy uważnie to obserwować, ponieważ jeśli U E wygra tę konfrontację, będzie to oznaczać koniec swobodnej wymiany poglądów w internecie, a autorytaryzm stanie się rzeczywistością dla nas wszystkich. Relacje Donalda Trumpa z Europą zawsze były napięte, co było szczególnie widoczne podczas jego prezydentury. U E wyraźnie poparła Joe Bidena, ponieważ jego polityka, według Europejczyków, była zgodna z ich interesami, zwłaszcza w zakresie zmian klimatu i umów międzynarodowych. Biden zaproponował przywrócenie stosunków sojuszniczych i wzmocnienie więzi transatlantyckich. Trump natomiast wykazywał sceptycyzm wobec U E, preferując bardziej pragmatyczne i często samotne podejście, co nie mogło nie wywołać niezadowolenia wśród europejskich przywódców. Szczególnie wymowne jest to, że Trump nawet nie zaprosił Ursuli von der Leyen, przewodniczącej Komisji Europejskiej, na swoją inaugurację, gest, który można uznać za wyraźne ochłodzenie relacji. To bez wątpienia sugeruje głęboką nieufność i rozbieżność w podejściu do kwestii globalnych. Takie napięcie w stosunkach między Trumpem a Europą znalazło odzwierciedlenie w całej polityce, w tym w handlu, klimacie, a także w kwestiach bezpieczeństwa i polityki zagranicznej. U E uważała, że Trump musi walczyć o swoje interesy, a Biden stał się postacią, z którą można było znaleźć wspólny język i pracować na wzajemnie korzystnych warunkach. Jednak działania Trumpa, takie jak jego odmowa udziału w umowach międzynarodowych i częste ataki na Europę, skłaniają do myślenia o przyszłości stosunków transatlantyckich. Trump zawsze pozycjonował się jako obrońca interesów U S A, co często prowadziło do konfliktów z europejskimi przywódcami. Jednak pomimo wszystkich kontrowersji możemy oczekiwać, że jego stosunki z U E będą przez długi czas skomplikowane i znaczące. A teraz chcę wyrazić swoją opinię przyjaciół. Te rzeczy sprawiają, że czuję się bardzo niespokojny. Konfrontacja między Elonem Muskiem a U E może naprawdę wstrząsnąć delikatną równowagą między Europą a Stanami Zjednoczonymi. W końcu Musk to nie tylko biznesmen, ale bliski przyjaciel Donalda Trumpa, a ten, jak wiadomo, nie jest jednym z tych, którzy będą patrzeć, jak jego ludzie są obrażani. Jeśli U E zdecyduje się rozpocząć pełną wojnę z Muskiem, bez wątpienia będzie to miało konsekwencje dyplomatyczne i można oczekiwać, że U S A wkroczą, aby chronić jego interesy. To już nie tylko walka o wolność słowa, ale zderzenie wielkich graczy politycznych i gospodarczych. Taka konfrontacja może odwrócić wydarzenia w zupełnie nieprzewidywalnym kierunku, a ja z zainteresowaniem będę obserwował, jak to wszystko się rozwinie. Z drugiej strony jestem trochę przerażony skalą mocy, jaką posiada Musk. Kontroluje gigantów takich jak Tesla, SpaceX i X, dawniej Twitter, a jego wpływ na opinię publiczną i gospodarkę jest niewiarygodnie duży. Ta duża ilość władzy w rękach jednej osoby to już nie tylko działalność przedsiębiorcza, ale prawdziwy wpływ polityczny.
Trudno mi powiedzieć, jak dobre lub złe jest to dla społeczeństwa, ale faktem jest, że jeśli Musk zdecyduje się nie ustępować i nadal będzie walczył z U E, prawdopodobnie pokaże, że może przeciwstawić się całemu kontynentowi. Będę uważnie obserwować rozwój wydarzeń i dzielić się swoimi przemyśleniami, gdy sytuacja się wyjaśni. I na pewno napiszesz swoją opinię na temat materiału. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia.